Now this looks like a job for me, so everybody just follow me, 'cause we need a little.
Siemano, <clears throat> tu Kostka Rubika. Dzisiaj chciałem omówić, tak właściwie nagrać chciałem jedną rzecz, a omówić dwie. No, w sumie to trzy, ale jedna to taka błahostka. Zacznijmy od tej błahostki, czyli czy podoba Wam się ta mata, czy może być do nagrywania, póki nie mam maty Speed Stacks, którą zamierzam w najbliższym czasie nabyć. <clears throat> Odpowiadajcie w komentarzach. No, to jest błahostki mamy ze sobą. Dalej. O, tym razem, no też kolejna błahostka. Czy chcielibyście zobaczyć moją całą kolekcję kostek, wszystkich moich kostek, bo nie mam ich za dużo, ale jeśli chcielibyście zobaczyć, to też ci piszcie w komentarzach. Co jeszcze? O, to najważniejszą rzecz zostawimy na koniec, ale czy chcielibyście... Pauza budująca napięcie. Nauczyć się grać w karty Magic the Gathering. Jedna z bardziej popularnych kart w mojej szkole. Są po angielsku, są od jakichś 20 lat. Bodajże 20 lat? Tak, chyba 20 lat. Wyszła ostatnia nowa edycja, więc jest co kupować. Są one dosyć drogie jak na karty, ale po prostu rozrywka jest świetna. No świetne są one. Po prostu to jest to, co robię poza kostkami. I też gram na komputerze poza kostkami, ale spoko. Ale no tak bardziej wolę grać w karty. Bardziej. To piszcie też, czy chcielibyście, mógłbym wam poradnik nagrać po kolei, wszystkie podstawy i wszystko. <clears throat> Dalej. Chciałem omówić jedną rzecz, która się stała wczoraj tak naprawdę. No wczoraj i przedwczoraj. Przedwczoraj, gdy byłem na placu zabaw, zostawiłem deskorolkę. Pod ławką, spoko. Chciałem się po nią wrócić, bo ją zostawiłem, nie? Chciałem się po nią wrócić. Patrzę, jej nie ma. No dobra, cóż. Trzy dychy. Chciałem jej poszukać, ale nie było jakby gdzie, nie? Bo ten plac zabaw jest na takim zadupiu, że tam nic nie ma. No, to poszedłem do domu. Pomyślałem, może jutro poszukam. I poszukałem. Znaczy to było, i to już było wczoraj, to gdzie szukałem. Szedłem sobie przez plac zabaw.
I patrzę, jakiś gościu idzie i jedzie na mojej właśnie desce. Jedzie na takiej desce, zapytałem go, skąd ją ma. On powiedział, że znalazł pod ławką. Ja powiedziałem, że to jest moja i że chciałem, żeby mi oddał. On nie chciał, no to mu wjechałem. No przywaliłem mu. Wziąłem mu i uciekłem, no ale no możecie to uznać za agresję, ale no musiałem, no cóż. Jak trzeba, to trzeba, no. Ale jak tak można po prostu... O, patrzę sobie, o, druga deska, fajna, nie? Super. Odjadę sobie na niej. Po prostu poziom w tym kraju jest straszny. No to odpowiadajcie na pytania w komentarzach. Pytajcie, co sądzicie o tym zajściu. No i ogólnie cześć.